Dzień dobry Państwu. Europa, a wraz z nią Polska, przechodzi duży geopolityczny test wraz z konkretyzacją nowej amerykańskiej polityki zagranicznej. Słyszeliśmy już od Amerykanów bardzo wyraźne okazy lekceważenia, w tym bardzo konkretne wyrazy lekceważenia, takie jak nieprzyznanie Europie miejsca przy stole negocjacji pokojowych związanych z wojną ukraińską. To tworzy właśnie potężny geopolityczny test, który Europa póki co oblewa i Polska moim zdaniem także. I dzisiaj chciałbym się zająć powiedzeniem paru słów na temat tego, jak powinna wyglądać reakcja Europy na to wszystko i jak powinna wyglądać reakcja Polski na to wszystko. Nie jestem naiwny, nie wierzę, że to wszystko będzie szybko zrealizowane, ale uważam, że należy wywierać presję w tym kierunku i to jest właściwy punkt postawienia sprawy na dzień dzisiejszy. Zabawa ostatecznie się skończyła. Każdy dzień zwłoki w realizacji agendy zmierzającej do budowy polskiej siły, do budowy europejskiej siły i pokazania tej siły na arenie międzynarodowej, w tym w relacjach z Ameryką Trumpa, będzie nas bolał i będziemy za niego płacić. Nie ma czasu do stracenia. A więc po kolei. Myślę, że warto się jeszcze na wstępie na chwilę zatrzymać przy szczycie paryskim, bo ten szczyt został zwołany w reakcji na to wszystko i miał, jak się rozumie, pokazać jedność i decyzyjność Europy. Pokazał coś wręcz odwrotnego. Marcin Wyrwał napisał, że to jest potwierdzenie kursu samobójczego Europy i myślę, że nie ma w tym wiele przesady. Europa pokazała się jako pustosłowna, niedecyzyjna i podzielona. Giorgia Meloni, premier Włoch, przybyła spóźniona, kanclerz Scholz poirytowany opuścił szczyt wcześniej. Szczyt nie wydał z siebie żadnego jasnego komunikatu na miarę wyzwania, które przed Europą stanęło. Jedyna konkretna konkluzja sygnalizowana przez premiera Tuska, no to zniesienie obowiązku wliczania wydatków na obronność do długów, a w związku z tym bycia potencjalnie obejmowanym na procedurą nadmiernego deficytu w związku z wydatkami obronnymi. No rzecz potrzebna bardzo, ale jeden procent potrzeb na ten moment. Poza tym pustosłowie, brak jakichkolwiek konkretów, sygnał Europy słabej, podzielonej, grzecznej, delikatnej w obliczu bardzo niegrzecznego Trumpa, który bardzo zdecydowanie stawia Europę pod ścianą. I żeby wyjść spod tej ściany, trzeba zdecydowanych reakcji. Moim zdaniem pole-, powinny one polegać na sześciu głównych elementach. Po pierwsze, Europa powinna dać do zrozumienia, że rozważa większy układ geostrategiczny i reset z Chinami. W ten sposób pokazując Ameryce, że ma inne opcje. Po drugie, powinna jasno zasygnalizować, że potrafi rozmawiać z Rosją bez amerykańskiego pośrednictwa.
Po trzecie, powinna równie jasno powiedzieć, że jeżeli Stany Zjednoczone, tak jak chwilami sugerują, nie zamierzają niczego gwarantować powojennej Ukrainie i przerzucić całą odpowiedzialność właśnie na Europę, to oni właśnie, Amerykanie, stają się niepotrzebni. Po czwarte, Europa powinna zasygnalizować możliwość dywersyfikacji portfela walut rezerwowych i transakcyjnych, a więc dedolaryzacji. Po piąte, Europa powinna dać do zrozumienia, że jest wiele innych niż amerykańska interesujących opcji importu ropy i gazu ziemnego. Po szóste, Europa powinna radykalnie, radykalnie przyspieszyć pracę nad odbudową europejskich sił zbrojnych, odzyskaniem konkurencyjności gospodarczej, nad deregulacją, reindustrializacją, rozwojem potencjału technicznego, rewizją błędnych polityk europejskich, takich jak polityka energetyczno-klimatyczna, ale nie tylko, i dostosowaniem ich do nowej epoki, bo jako żywo cała konstrukcja Unii Europejskiej jest niedostosowana do nowej epoki. Z drugiej strony, niejako na drugą nóżkę, należy roztoczyć wizję zresetowania stosunków transatlantyckich i wzniesienia ich na nowy, wyższy poziom, tak jak to robi również Trump. Przy utrzymaniu amerykańskiego parasola wojskowego i podmiotowego traktowania Europy jako permanentnego sposobu rozwiązywania spraw politycznych, moglibyśmy zrównoważyć bilans handlowy, na czym zależy administracji Trumpa, moglibyśmy kupować dużo więcej ameryka- amerykańskich ropy i gazu, wspierać interesy geostrategiczne Waszyngtonu w różnych częściach świata i co tam jeszcze sobie wymyślimy i co tam Ameryka jeszcze przypuszczamy, że może chcieć. I w ten sposób zarysować spektrum Europa powinna moim zdaniem, gdzie z jednej strony amerykańskie lekceważenie ma swoją cenę, a z drugiej strony wcale nie musi się skończyć źle i może jesteśmy gotowi, jesteśmy gotowi wznieść relacje transatlantyckie na nowy, wyższy poziom. Tylko taki komunikat moim zdaniem sprawi, że Trump nas potraktuje poważnie, podmiotowo i zacznie z nami poważnie negocjować. To się w najbliższym czasie nie stanie, niemniej stać się powinno i nie jest wykluczone, że stanie się w bardziej odległej przyszłości, dlatego uważam, że nie warto tego podnosić li tylko jako postulat do realizacji na wczoraj, choć jako żywo wczoraj powinien być zrealizowany, ale jako postulat na przyszłość, którego im większy stopień realizacji, tym lepiej lub przynajmniej mniej źle.
No i teraz co powinna zrobić w tej sytuacji Polska? No, zauważmy na początku, że polska elita polityczna oblała egzamin historyczny. Nie przygotowała nas na obecną sytuację, nie zbudowała sprawnego państwa, sprawnego wojska, sprawnej dyplomacji, czego Nowa Konfederacja akurat od jedenastu lat się domagała. W dwa tysiące piętnastym roku sformułowaliśmy zresztą, jak powstawał nowy rząd PiSu, takie priorytety dla nowego rządu, no i to były, były właśnie przede wszystkim państwo, wojsko, dyplomacja, ale także gospodarka, rozwój i demografia. Zostaliśmy zignorowani, natomiast no, trzeba powiedzieć, że bez satysfakcji, że to my mieliśmy rację, a polscy politycy się mylili i nadal się mylą w tej sprawie. I trzeba zacząć wywierać dużo większą presję, żebyśmy totalnie nie oblali tego historycznego egzaminu. A Polska jest w bardziej niebezpiecznym położeniu geopolitycznym niż Niemcy, Francja, Włochy czy Hiszpania. W związku z tym uważam, że należy sformułować dziesięć postulatów, które powinny zostać natychmiast zrealizowane w polskiej polityce. Po pierwsze, budowa państwa z prawdziwego zdarzenia. Opublikowaliśmy swego czasu osobny raport w dwudziestu krokach, jak to zrobić. W szczególności chciałbym podkreślić, więc nie będę tego teraz szczegółowo rozwijał. W szczególności chciałbym podkreślić kwestię centrum rządu, przełamującego resortowość i generującego sterowność i decyzyjność i reformy głębokiej zarządzania ministerstwami w postaci mocnego cywilnego kierownictwa resortów, generującego facetów czy facetki, którzy przychodzą do ministra i mówią: panie ministrze, przygotowaliśmy, słuchaliśmy pana haseł politycznych, przygotowaliśmy jako administracja rządowa paper, jak można zrealizować to, co pan głosi, jak to ubrać w szczegóły, jak rozpisać na konkretne polityki i decyzje. Tego typu ludzi nie ma dzisiaj w polskim rządzie, powinni się natychmiast pojawić, żeby polityka mogła być realizowana efektywnie, żeby polskie państwo było sprawne. To należy moim zdaniem powiązać z drugim postulatem, czyli singapurskim modelem wynagrodzeń w sferze publicznej. Singapurskim, a więc wychodzącym z prostego założenia. Wynagrodzenia w polityce i w administracji mają być konkurencyjne wobec standardów rynkowych. Czyli poseł powinien zarabiać pewnie co najmniej dwadzieścia tysięcy złotych na rękę, wiceminister co najmniej trzydzieści i tak dalej i tym podobne. To należy połączyć oczywiście z rewolucją kompetencyjną w polskiej polityce i zwiększeniem wymagań wobec klasy politycznej, w tym wprowadzeniem całkowitej merytokracji w spółkach Skarbu Państwa, głębokim zwalczeniem wszelkiego kolesiostwa i nepotyzmu w radach nadzorczych i tak dalej i drak-, wprowadzeniu drakońskich kar za korupcję. To również jest w Singapurze, wystarczy to dostosować do realiów polskich. To sprawi, że w perspektywie kadencji dwóch polską politykę i polski rząd zaludnią najlepsi fachowcy, profesjonaliści z rynku, skuszeni perspektywą uczciwego dorobienia się fortun w polskiej polityce i w polskiej administracji. A będzie dużo mniej złodziejstwa, cwaniactwa, kolesiostwa, nepotyzmu i tak dalej. Po trzecie, należy wreszcie opracować strategię bezpieczeństwa narodowego na miarę czasu. Wciąż jej nie mamy. De facto jesteśmy krajem bez strategii bezpieczeństwa narodowego, co samo w sobie jest dyskwalifikacją polskiej klasy politycznej. Trzeba to jak najpilniej nadrobić. To powinna być strategia realna, a więc nie papier do pokazywania w telewizji, tylko strategia, która obowiązuje i która jest realizowana i której podporządkowane są wszystkie działania z dziedziny obronności państwa. Z nią powinna być połączona nowa polityka zbrojeń podporządkowanych tej właśnie strategii. A więc zaczynamy od podstaw, od tego, jaka jest diagnoza sytuacji bezpieczeństwa Polski, na jaką wojnę w związku z tym się szykujemy i w oparciu o te diagnozy należy rozpisać politykę zakupów obronnych i wszelkie inne polityki powiązane z polityką bezpieczeństwa, tak żebyśmy nie generowali totalnego chaosu związanego z zakupami i nieadekwatnością tych zakupów do potrzeb strategicznych państwa polskiego. To po trzecie. Po czwarte, natychmiast należy odwiesić pobór powszechny do wojska i skupić się na budowie trzystutysięcznej armii rzeczywiście w perspektywie lat kilku, a nie kilkudziesięciu, bo na dzień dzisiejszy taka jest perspektywa uzyskania armii trzystutysięcznej przy tym tempie działań, jeżeli w ogóle jest to możliwe. Armia trzystutysięczna, nowoczesna trzystutysięczna armia byłaby w stanie odstraszać Rosję i byłaby w stanie zapewnić nie Polsce niepodległość na dekady. Po piąte, należy zreformować M S Z i służbę zagraniczną w kierunku przyciągania najlepszym, synchronicznie z punktem pierwszym i drugim, tak żeby skończyć z takimi patologiami jak to, żeby, że wiceminister, jak tylko zostanie wiceministrem w resorcie spraw zagranicznych, to natychmiast zaczyna kombinować, jak się ewakuować na jakąś placówkę ambasadorską, gdzie wynagrodzenia są mniej więcej dwa razy wyższe, co jest jawnym absurdem, gdzie ambasador versus wiceminister to o wiele niższa ranga. Skończyć z tym, z tą patologią i ogólnie z bardzo nieefektywnym M S Z-em. Po szóste, należy moim zdaniem zlikwidować finansowanie państwowych think tanków, które również nie zdały egzaminu wraz z klasą polityczną, i rozpocząć zamawianie ekspertyz na rynku. Tych kilkadziesiąt milionów złotych, które idzie na te think tanki, które nieefektywnie działają, powinno zostać przeznaczone na zamawianie ekspertyz na rynku. Niech wygrywają najlepsi, a nie feudalne przydziały.
Dalej, po szóste, należy opracować nową strategię polityki zagranicznej na nowe czasy, synchroniczną, całkowicie synchroniczną ze strategią bezpieczeństwa narodowego, również nową. Po siódme, sprawy rozwojowe. Deregulacja, reindustrializacja, w szczególności dotycząca przemysłu obronnego, gospodarcza generalnie liberalizacja wewnętrzna połączona z intensywną polityką społeczną. Po dziewiąte, wielka narodowa debata powinna się rozpocząć o przyszłości rozwojowej Polski. Istniał w Polsce konsensus dotyczący przyszłości rozwojowej Polski. Wraz z wejściem do Unii Europejskiej się skończył. Nie ma jasnej wizji, jak Polska powinna się rozwijać na przyszłość. Należy taką wizję wygenerować poprzez rozpoczęcie, począwszy od rozpoczęcia wielkiej narodowej, poważnej debaty z udziałem wszystkich mających coś ciekawego do powiedzenia ludzi, którzy mogą się przyczynić do tego, żeby ta debata była efektywna. No i wreszcie również wielka narodowa debata powinna się rozpocząć o odbudowie potencjału demograficznego Polski, który jest jednym z najważniejszych wyznaczników potęgi państwa, w tym rodzimej dzietności. Moim zdaniem nie obędzie się tu bez fundamentalnej dyskusji o kwestiach kulturowych i zmianie wzorców zachowań, ponieważ same bodźce finansowe nie wystarczą absolutnie. One są też ważne i też wymagają głębokiej racjonalizacji, ale absolutnie nie wystarczą. To jest również pewien plan maksimum, który uważam, że jest nikła szansa, żeby został szybko zrealizowany, ale należy go podnosić, należy go żądać od polskich polityków i należy powtarzać do upadłego, że ten plan ma być zrealizowany, żeby jak najszybciej uzyskać jak najwięcej procent realizacji. To uważam, że jest postawienie sprawy na miarę czasów, zarówno w stosunku do Europy, jak i do Polski. Nawiasem mówiąc, spotkanie paryskie pokazuje, że bardzo trudno jest liczyć na zdecydowaną i spójną politykę i stanowisko Europy w nowym, na nowym zakręcie historii. W związku z tym tym bardziej, tym bardziej musimy się skupić na budowie siły Polski i budowie adekwatnej reakcji Polski na te wyzwania geopolityczne. Jeżeli uważacie, że to był materiał wartościowy, podajcie go dalej, wyślijcie do polityków, do znajomych, do opiniotwórców, niech się szerzy, niech się debata toczy na te fundamentalne tematy. Oblaliśmy jak dotąd historyczny test, polska klasa polityczna, ale w pewnym sensie my wszyscy jako naród polski oblaliśmy ten test. Niemniej historia dalej się toczy i zadbajmy o to, żeby nie oblać następnego testu, bo on już też się zaczął i za chwilę będą kolejne. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.